Siemanko, z tej strony Luters i witam was w pierwszym takim oficjalnym vlogu z zawodów. Tak jak mówiłem, widzimy się na wiosnę, jest wiosna, także jedziemy na pierwsze zawody. Aczkolwiek powiem wam, że totalnie nie mam nastroju i totalnie mi się nie chce na te zawody jechać. Tak w sumie pojechałem, bo mnie znajomi namawiali, a tak sam z siebie to bym nie pojechał. Patrzcie, też będziecie pewnie zaskoczeni. Cubic Carbonik, proszę ja ciebie. Nie lapier, nie zapylak karbonik, Cubic Carbonik. Pewnie się zastanawiacie dlaczego. Pewnie sobie myślisz teraz, ale gość jest głupi. Chłop kupił rower za 20 tysięcy i jedzie na starym, zdezelowanym Cubiku Carboniku. Natomiast oglądałem objazdy trasy, słuchajcie, i wydaje mi się, że Cubic Carbonik jest lepszym wyborem na taką trasę, jak tam jest. Także jadę Cubikiem Carbonikiem dzisiaj i ogólnie też lapier jeszcze nie jest w 100% gotowy do zawodów, tak jakbym tego chciał. Nie ma jeszcze mleka, nie ma sztycy myk myk i w ogóle, także nie chcę jeszcze jechać lapierem. Dodatkowo nie jestem na nim w 100% jeszcze komfortowo przygotowany, także przydałby się jakiś bike fitting. Dlatego też wybór padł na Cubika Carbonika, Peugeot już gotowy, także co? Także jedziemy do Janowa Lubelskiego na XC Kruk Cup, no i co? I widzimy się pewnie za jakąś godzinę na miejscu. Kubuś, powiedz, jaki masz sprzęt.
Ja? Elegancki Canyon.
No, co to jest?
Canyon.
Co to żeś kupił? To wszystko za tą podwyżkę od Tuska?
Tak, to za niemieckie pieniądze, za niemieckie euro, bym powiedział.
Jo! <laughs> Za euro od Tuska.
Ale nie wstydzę się tego, nie wstydzę się.
Nie wstydzi się, że wspiera rząd.
Te pieniądze po prostu mi się należały, tak?
To przez niego Tusk wygrał wybory.
Nie, ja nie głosowałem.
Co? Na kogo głosowałeś?
Ja nie głosowałem, żeby nie było.
Wszyscy wiemy. Ale jest ludzi w ogóle. Patrzcie. Aż mi głupio być na klubie, bo wszyscy mają nowe rowery.
Ale wszyscy na pula dzisiaj, widzisz?
No właśnie, powalone. Nie wiem, czy widzicie, ale tam już jest trasa. Tam też. I powiem wam, że żałuję, autentycznie żałuję, że nie wziąłem tego fulla. W sensie mam nadzieję, że się przekonam, że nie jest potrzebny, ale wszyscy mają nowe rowery i mi głupio. I wiem, że pani mnie zrobiła na baskata. Dasz się zaraz przejechać, zobaczymy to. Test Canyona oficjalny. Na tą chwilę jestem zadowolony z wyboru Hardtaila, ale to dopiero 20 metrów trasy. A. Ej, ale z każdym metrem nie żałuję, że Hardtaila wziąłem.
Tu się nigdzie nie bierze tego. Amorów dwóch nie potrzeba. Kurde, czekaj, zakręt. Dobra. Patrzcie, nie dał kanionu. Klasik. Dam kuprę, nie dał kupry. Dam kaniona, nie dał kaniona. Przecież bym mu spłacił. Lapierem.
Nie wiem jak dla was, ale dla mnie największy stres jest właśnie te kilka minut przed startem, kiedy zastanawiam się, czy tak naprawdę to, co zrobiłem przez zimę, miało jakikolwiek sens, czy sprzęt jest dobrze przygotowany i w ogóle.
O, okulary już. Okulary do biura.
Ej, wiecie, co jest dla mnie najgorsze na tych zawodach? Że zawsze ja mam taki etap, w którym się oddalam absolutnie od wszystkich. Ani nie mam grupy z tyłu, ani nie mam grupy przed sobą i tak jadę sam dla siebie i wtedy nie wiesz sam, jakie tempo narzucić. To jest przewalone, a ja mam tak mega często. Praktycznie na każdych zawodach tak mam. I teraz dążę do tego, żeby być w tej grupie w przodzie, a nie tej z tyłu. Ale no jest jak jest. Tu było ciężko. Ogólnie te zawody powiem wam, że takie średnie mocno. Mega trasa niedostosowana do ilości uczestników. Nie było gdzie wyprzedzać, nie było gdzie puścić. Potem się zrobiło zamieszanie, bo nie ściągali po dublu. Średnie te zawody ogólnie moim zdaniem, bardzo średnie. A już pomijam te sektory, gdzie kazali wysłać wyniki czy tam czasy jakieś z poprzednich zawodów. No to słuchajcie, ja wysłałem, niby mnie klepnęli do trzeciego sektora, po czym potem mnie nie przeczytał w tym trzecim sektorze. A ogólnie weryfikacja tych sektorów wyglądała mniej więcej tak jak sprawdzanie obecności na lekcjach religii w szkole podstawowej. Czyli gość po prostu przeczytał nazwiska i nawet nie weryfikował, kto się odzywa, tylko po prostu jak się kto odezwał, odhaczone i tyle. A pomijam to, że bardzo dużo osób się wepchało zarówno do drugiego, jak i do trzeciego sektora. No i w sumie wystartowało. Tak naprawdę nawet nie wiadomo było, który jest drugi, który jest trzeci, a który jest czwarty. Także mega zamieszanie przy tych sektorach. Powpychało się tam ludzi masakrycznie dużo. Ogólnie też bez sensu, że wszyscy naraz byli puszczeni, skoro trasa była tak mała. W sensie może teraz widzicie szeroki shooter, ale ogólnie no to w większości miejsc trasa była taka, że nie było jak wyprzedzać w ogóle, ani jak puszczać tych dublujących. To było najgorsze, jak już było tak czwarte, piąte kółko i wpadała grupa na wielkiej prędkości. No i teraz jak ich puścić, nie? Dbasz też o swój wynik, ale musisz jednak ich puścić, no nie? Bo tego wymagają zasady fair play. No ciężkie pod tym względem zawody, ogólnie no takie o, ale mówię, to było dla mnie na rozgrzewkę, nawet nie brałem lapiera, także prawdziwe ściganie zacznie się na cross maratonie, mam nadzieję. Nie no, bo wiecie, ogólnie do trasy nie mam się absolutnie do czego przyczepić. Fajnie oznakowana, fajna trasa, interwałowa, szło się zmęczyć, bo tak naprawdę nie było nawet gdzie odpocząć. Był ten jeden taki płaski etap szutrowy, nawet nie wiem, czy go aktualnie nie widzicie, bo już nie pamiętam dokładnie przebiegu trasy, ale no tutaj szło jeszcze w miarę odpocząć, ale generalnie bardzo fajna trasa pod XC, no nie? Tylko ona była bardziej na indywidualną jazdę na czas niż na ściganie się w kilkanaście osób, no nie? Także tak to wyglądało z mojej perspektywy i ogólnie też 7 okrążeń, mega długo, mega długo, w sensie wiadomo, dla mojej kategorii, dla Orlika, no to idealnie, ale ogólnie potem jak już się niektórych mijało, to oni po prostu już umierali totalnie, no nie? Zero jakichkolwiek sił, nie było z czego już wykrzesać. No 7 kółek dużo, 25 km, miał być 21, także ostro było, no ale jak widzicie rywalizacja dopisywała przez kilka okrążeń. Aktualnie chyba jestem na trzecim albo drugim kółku, no nie, bo potem GoPro padło.
Też ogólnie powiem wam, że troszkę zapieprzyłem taktycznie te zawody, bo źle sobie rozłożyłem siły. Pierwsze okrążenie i drugie poszedłem strasznie mocno, potem się na trzecim wywróciłem, co zaraz zobaczycie. No a potem jakoś tak osłabłem na dwa okrążenia i dopiero się potem odbudowałem na przedostatnim. Przedostatnie okrążenie w ogóle wykręciłem praktycznie najlepszy czas. Prawie lepszy niż na pierwszym, także to o czymś świadczy. Ogólnie im dłużej jechaliśmy, tym lepiej mi się jechało. Także też dziwna kwestia, no tylko mnie zaczynały plecy już boleć, no bo hardtail klasycznie, no i jeszcze zniszczone przez pyszne. Także wiesz jak jest.
Dawaj, dawaj. No i resztę trasy wam w sumie odpuszczę, bo tak naprawdę nic się wielkiego nie działo, cały czas już jechałem sam, ewentualnie łapałem jakiś, żeby zdublować, albo jacyś inni zawodnicy szybsi ode mnie łapali mnie, żeby mnie zdublować. Także nic się już totalnie nie działo, ścigania nie było, tylko cały czas ściganko na tej samej 3-kilometrowej pętli. Słuchajcie widzowie, ja już na mecie, w sensie już po mecie dawno. Kubik jest cały i zdrowy, pomimo tej gleby, którą prawdopodobnie widzieliście. Co ciekawe, Kuba również miał glebę, wszyscy mieli glebę, tempo było straszne, ale 7 kółek dojechaliśmy, organizator nas oszukał, ponieważ miało być 21 km, było 25 km, to jest scam, to jest oszustwo. Człowieku, ja tu siły rozłożyłem, przeliczyłem wszystko, trenowałem pod 21 km, a tu 25 km, ale Kubik przeżył, więc jeszcze pamiętajcie, że on jest w ogóle do sprzedania. Okazyjna cena dla moich widzów i subskrybentów 3700, człowieku, za taką maszynę wyścigową do wygrywania to jak za darmo. Także tak to wygląda. No kup tego Cuba proszę, bo chcę mieć na Cuprę o taką o. Także no. Także spoko się jechało, tempo straszliwe, nie wiem który byłem, Kuba też nie wie który jest, nikt nie wie który jest, na razie jest zamieszanie i w sumie to tyle, auto jedzie, także zobaczymy jak to tam poszło. Ale na pewno podium nie ma, nie? Ja się zastanawiam tylko czy na przykład jest pierwsza dwudziestka, bo naprawdę było imo ciężko.
Wiedzieć, nie.
Jesteśmy z Jakub Kosiński Racing, hashtag 24. Proszę powiedzieć, co się stało. Widzimy tutaj dłoń.
Nie no, to tak miało być.
Pokaż.
I to wszystko za pieniądze od Tuska.
To musisz wyciąć.
Nie wytnę, bo to jest prawda.
No dobra. To te niemieckie euro, o których wspominałem już wcześniej.
<laughs> Niemiecki rower, niemiecka pensja.
Tak. Prosto z Bundestagu.
Może w ogóle zmień narodowość, pod którą startujesz. Może ci tutaj na stroju taką flagę Niemiec damy, co?
<laughs> Deutschland, Deutschland über alles.
<laughs> Opowiadaj, jak się jechało, jak wyścig.
No, ja mówię, no. No tak, tak, tak było, no tak.
Był lot przez Kierę?
Korzeń był i tukło.
<laughs> I tak cały czas.
I tak bez przerwy.
I tak cały czas tukło potem.
Van der Poel normalnie.
No tak, tak.
Warto jeszcze wspomnieć o partnerach. Tytularny Synergy. Tutaj Abus, prawda Boży, ma kask Kuba. Widzicie, Kuba żyje dzięki temu, że ma kask z Abusa. Tak to by nie przeżył.
Tak, nie, na poważnie.
Jakby miał z jakiejś innej, jakby miał kask z firmy Kask, to by nie przeżył.
No, tak.
Taka sprawa. Sołek Cars, najlepszy serwis samochodów, nowoczesny sport, świetne suplementy, zielony koszyk, jak jesteście, to idźcie na zakupy. Bardzo super sklep. A jak będziecie na Teneryfie, to tam <laughs> tam idźcie.
A jak będziecie Teneryfie, idźcie do zielonego koszyka.
A najlepsze stroje tutaj. <laughs> Tak. Jezu kochany, no patrzcie to. Cupra. Człowieku, mokry sen. Ale to jest śliczne. Jak ja bym to chciał. Patrzcie, jaki mamy mocny team. Mamy ludzi na podium. Essa. Tylko my z Kubą poza podium. Słuchajcie, mam już wyniki. Wyniki pokazują tylko, jak mocna tutaj była rywalizacja i jak mocna była tu stawka przede wszystkim tych zawodów. W sensie jakby one były mocno obstawione, to jest niesamowite. W każdym razie, jeśli chodzi o mnie, no to mamy P10 w kategorii, no i jeśli chodzi o Open 51. 51, hashtag 51, tak to wygląda. To jest jeszcze nieoficjalne, wszystko może się zmienić. Uuu, pokaż to. Ależ to brzmi, Cupra Boża. Także pamiętajcie, że jest taka opcja jak Tipply, możecie wpaść, link w opisie i tam możecie coś rzucić na kuperkę. A wracając, no to co? Prawdziwy sezon, tak jak mówiłem, ja tutaj dzisiaj nie miałem totalnie vibe'u na ściganie, dopiero tutaj jak byłem na starcie, to poczułem taki lekki vibe, żeby się pościgać, ale tak ogólnie to jakoś dzisiaj nie miałem totalnie nastroju. Forma jest, wystarczy ją doszlifować i będzie idealnie. Także widzimy się prawdopodobnie za tydzień na cross maratonie, w sensie jak wy oglądacie ten odcinek, to ja startuję na następny dzień w cross maratonie, prawdopodobnie w Daleszycach. A jak nie, no to się widzimy za 2 tygodnie na gravelowej gonitwie. Zobaczymy, jak będzie. Także to tyle, dzięki wam za oglądnięcie, zostawcie łapę w górę i suba, no i siemano.